Podejrzany Mieszko R. Usłyszał w prokuraturze trzy zarzuty. Po pierwsze, zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, przez te pewnie liczne ciosy, które zadawał ostrym narzędziem. Po drugie, zarzut usiłowania zabójstwa dotyczy tego mężczyzny, strażnika Straży Uniwersyteckiej, który walczy teraz w szpitalu o zdrowie. A po trzecie, znieważenia zwłok. Dlaczego? Prawdopodobnie, z tego co mówią świadkowie, sprawca dopuścił się ataków kanibalizmu, ponadto odrąbał siekierą głowę. Co grozi przestępcy za popełnienie tak drastycznych czynów? Oczywiście kara dożywotniego pozbawienia wolności. W naszym porządku prawnym nie ma możliwości zaostrzenia przepisów w tym zakresie, jeśli chodzi o karę śmierci. Nie można wprowadzić kary śmierci, dopóki jesteśmy w Unii Europejskiej, więc to, co mówią teraz politycy na fali tej straszliwej zbrodni, aby zjednać sobie poparcie, należy schować do kieszeni tak naprawdę, bo nie ma to żadnego poparcia i w przepisach prawa i nie ma takich możliwości realnych, aby wprowadzić taką karę śmierci w Polsce.